Gdybym zapytał się kogoś z was nic po nie, kto jest waszą ulubioną postacią w Inazumie Eleven, dostałbym pewnie odpowiedzi typu Victor Blade, Axel Blaze albo Byron Love. No właśnie, dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o Byronie i ustalimy w końcu raz na zawsze, dlaczego jest on tak wyjątkową postacią i dlaczego można by rzec, że każdy go uwielbia w jakiś tam sposób. <laughs> Zaczynając od Byrona z pierwszego sezonu, dostajemy wtedy dość najciekawsze wprowadzenie postaci w strefie futbolu, no i jednak nie zapominajmy, że to dzięki niemu Inazuma dostaje swoich skrzydeł i pokazuje prawdziwą Inazumę, którą ma być rzeczywiście. Chodzi mi o Marka głównie i rywalizację Byrona z Markiem, ponieważ jest pokazany on jako taki najsilniejszy zupełnie gracz, który nigdy nie będzie w stanie do pokonania, a Mark oczywiście wiadomo, robi swoje, w końcu opanowywuje rękę Majina i przy okazji udowadnia każdemu, że jeśli się nie poddamy, możemy zrobić wszystko. No i faktycznie, to jest ten prawdziwy duch Inazumy, który może też nie został gdzieś tam aż tak na potęgę ukazywany w poprzednich odcinkach. Dlatego właśnie uważam, że Byron jest dość ciekawym tutaj zrównoważeniem dla tej całej sytuacji. No i przy okazji nie ukrywam, że jest to dość ciekawa sprawa z tą całą boską wodą i to, jakie memy powstają, że jaki to jest ćpun i alkoholik i w sumie gdyby nie to, że Inazuma jest trochę dla młodszych, to można by było podstawić tutaj Poison's Hazbin Hotel.
Napijmy się.
Aczkolwiek nie o tym dzisiaj będziemy rozmawiać, co nie? Mamy kolejnego Byrona w drugim sezonie. I powiem wam szczerze, iż byłem naprawdę pozytywnie zaskoczony, kiedy dołączył on do Raimona za pierwszym razem, gdy oglądałem ten sezon. No i nie ukrywam, że zrobił tam chyba najwięcej i to mi się strasznie w nim podobało. Wystarczy powiedzieć tylko o tym, jak w końcu udało mu się przynajmniej chociaż odrobinkę przełamać Shona do tego, co później zrobił.
Niesamowite. Serio? Czy teraz rozumiesz? Tak.
Ja naprawdę nie ukrywam, że był to dla mnie jeden z najciekawszych wątków, jeśli chodzi o Raimona w drugim sezonie, czyli do drugiego Raimona.
Chyba rozumiem. Dobra robota, Byron.
No i oczywiście dalej mieliśmy go w szpitalu, a przed tym jeszcze dostaliśmy naprawdę wspaniały mecz z Diamond Dust, za który naprawdę poszanowałem tę postać i to zdecydowanie jak zadeklarował już, że jest w końcu innym sobą, innym Byronem, który nie będzie się zniżał do działań boskiej wody.
Nie zrzucili mnie. Nic z tych rzeczy. Zszedłem z niego. A siła Marka i jego drużyny zdołała obudzić mnie z koszmaru.
Naprawdę mi się to bardzo, ale to bardzo spodobało.
No cóż, teraz pora na Byrona z trzeciego sezonu i powiem wam, że jest to chyba w ogóle cały ten mecz z koreańskim ognistym smokiem to najlepszy mecz w... no może drugi taki najlepszy, ale chodzi o to, że to jest najlepszy mecz FFI i tak jak bardzo poszanowałem to, jaki jest wyrównany dzięki w sumie jemu, Changsu Choiowi i naszym Nagusuzu. Wcale tego nie powiedziałem, chwila, kto pisał ten scenariusz. Jest to zdecydowanie jeden z najciekawszych pojedynków. No i zobaczenie samego Byrona było naprawdę cudowne. No wiadomo, jedni mogliby powiedzieć, że szkoda, iż nie dostał się on do Inazumy Japan i że był tak naprawdę tam Koreańczykiem i tak dalej, bo to była jego reprezentacja. No wiadomo, można by było to załatwić trochę inaczej, ale znając naszych ukochanych twórców Inazumy Eleven, to no cóż, jeśli tak się tylko dało, no to ja jestem i tak pozytywnie zaskoczony, ponieważ dostaliśmy naprawdę przegenialne tam sprawy, wiecie, wszechpotężny taran, chaotyczny taran. Naprawdę nie ukrywam, że to mi się bardzo w nim podobało, że też potrafił ewoluować mimo wszystko i być takim dobrym równoważnikiem dla Marka, aby dać mu jakieś jednak zagrożenie. I właśnie dlatego ja tak kuźwa uwielbiam te postacie, które są nie do końca z drużyny, ale są rywalami. No i właśnie. Jako trener, i to w dodatku trener liceum Kirkwood, to Byron też został naprawdę genialnie tam napisany i mogłoby się nam wydawać, że to już jest tak naprawdę tam to się skończył i w ogóle nie ma tej postaci, ale jednak to, jak został trenerem i pojedynkował się mimo wszystko z Johnem Sharpem na taktyki i na zagrania, ja naprawdę byłem dość zapatrzony w ekran i przybity w fotel, kiedy tylko widziałem, jak odbudowywał tą drużynę. No i myślę, że zdecydowanie bezapelacyjnie mogę powiedzieć, że stał się level 99 trenerem.